Siemanko, dzisiaj zrobimy skórzaną zawieszkę do samochodu. Jeśli chcecie zobaczyć, jak ją wykonać, to zapraszam do oglądania. Zawieszki zapachowe, idealne do samochodu, do garderoby, do salonu kosmetycznego. Przygotowałem 5 wzorów. Każdy wykrój składa się z 3 elementów. Tutaj mamy taką wizualizację, jak to będzie wyglądało. W dodatkowym opisie będą jeszcze te wszystkie średnice dziurkaczy. Tutaj mamy wykrój, gdzie są wyznaczone poszczególne otwory, a tutaj mamy wkład do całej zawieszki. Więc zabieramy się do roboty. Wykroje odrysowuję teraz na brystolu. Używam miękkiego ołówka, tak żeby te krawędzie się nie pozaginały. To jest akurat 7B. I odznaczam od razu punkty. Odrysowuję jeszcze wkład, który później wytniemy z tektury. Do wykonania zawieszki zapachowej będę używał skóry 2 mm, licowej, roślinnie garbowanej. Kolor jest dowolny, tak samo jak i skóra. Możemy wykorzystać dowolną skórę. Super sprawdzą się jakieś większe ścinki ze skór na torebki czy z tapicerki samochodowej, więc tutaj mamy spory wybór. Odrysuję teraz dwa razy ten szablon. Pamiętamy tylko, żeby zrobić to w odbiciu lustrzanym, bo nie chcemy mieć z jednej strony lica, a z drugiej mizdry. Jeden wykrój mam gotowy, drugi dla przypomnienia w odbiciu lustrzanym. No i teraz w zależności jak robimy, możemy wyznaczyć wszystkie otwory na drugim elemencie, tak samo jak przy tym pierwszym. No ale ja będę wykonywał otwory na szew już po klejeniu przez dwie warstwy i podobnie jest z otworami, przez który będzie się wydostawał aromat z wkładu, który będziemy wkładali do zawieszki. Możemy wykonać na jednej stronie albo na dwóch. Elementy mamy wycięte, więc w następnej kolejności otwory. Pierwszy dziurkacz mam gotowy. Kolejny dziurkacz gotowy. I teraz większa średnica. Dziurki gotowe. Tak jak wspominałem, układ może być dowolny. Teraz idziemy dalej. W następnym etapie sfazuję tylko te krawędzie. Dlatego, że będę je za moment sklejał. No i wszystkie te górne wierzchnie będę mógł już zrobić po sklejeniu. Natomiast tutaj już później będzie ciężko mi się wrócić, żeby sfazować i wypolerować, więc dlatego zrobię to w tym momencie.
Jeśli robimy z chromówki, no to oczywiście pomijamy ten etap, bo nie wchodzi w grę w ogóle jakiekolwiek fazowanie. Górne krawędzie mam gotowe, więc teraz przechodzę do sklejania. Po tej stronie będę od spodu kleił na całej długości, natomiast z tej strony tylko do ostatniego otworu, więc mniej więcej sobie zaznaczę. Kleję mniej więcej na szerokość szwu. I tak samo druga część. Poczekam teraz, aż klej będzie przezroczysty i sklejamy. Mam sklejone, odstawiam to na dłuższą chwilę, żeby klej wysechł. No i będziemy robili otwory. Pokażę Wam mój ulubiony sposób na otwory. No i także Was przy okazji namawiam do korzystania z tego sposobu. Jest w 100% skuteczny. Nasze otwory są zawsze pionowe. No i wychodzą w tych samych miejscach. Tak jak wygląda to na górze, tak wygląda też na dole. Wycinamy teraz wkład zapachowy. Jako wkład używam tektury Panka Disc. Bardzo fajnie się sprawdza. To jest używane do wszystkich zawieszek zapachowych, które nasącza się olejkami, więc idealnie się do tego nadaje. Wkład gotowy. Możemy to nasączyć czymkolwiek, jakimiś perfumami, olejkami, kompozycjami zapachowymi. Teraz robię polerkę krawędzi. Krawędzie wstępnie przeszlifowałem i teraz wykonam otwory pod szew. Swoje otwory do szycia ręcznego wykonuję w 99% na starej domowej maszynie. Gruba igła i mamy zawsze równe i pionowe dziury. Otwory gotowe. Tak wyglądają od drugiej strony. W kolejnym etapie przeszyję to na dwie igły. No i na końcu zrobimy już końcową polerkę krawędzi. Zaczynam wcześniej, żeby zrobić rygiel początkowy.
Pozostał mi do wykonania końcowy rygiel. Jeśli będziemy mieli tutaj dość ciasne otwory, no to warto zastosować szpilorek, delikatnie rozepchać te dziury, tak żebyśmy nie musieli się siłować. Przy ryglowaniu stosuję taki sposób, żeby docisnąć tą nitkę tak jak teraz, tak żeby ona nałożyła się z góry na tą pierwszą. Jeśli tego nie zrobimy, no to jest 90% szans, że one nam się skrzyżują. A jeśli będziemy tak trzymać i dociągamy, to ona układa się ładnie jedna obok drugiej. I tak samo od dołu wbijam się z góry i wychodzę igłą też z góry. I tak samo tu dociskam i zaciągam. Tak to wygląda od dołu. Kolejną ważną rzeczą jest sklepanie szwu. Może się wydawać, że to jest mało znaczące, ale właśnie po sklepaniu ten szew staje się bardziej jednolity. Za chwilkę może będzie to widać. Gdzieś do tego momentu jest sklepany, a tutaj jeszcze jest bez zbijania szwu. Szew ręczny mam wykonany, pozostała mi tylko polerka krawędzi. Mogłem to zrobić wcześniej, ale jeśli korzystam z wykrojów, gdzie mam wyznaczone otwory na szew, no to w 90% przypadków wykonuję taką kolejność, czyli wycinam, sklejam, lekko przeszlifowuję krawędzie, wykonuję otwory pod szew, ręczne szycie i dopiero końcowa polerka. Czemu tak? Jeśli korzystam z tego narzędzia do wyznaczania linii szwu, no to wtedy jest lepiej, gdy ta krawędź już jest wypolerowana na gotowo. No bo ta linia odzwierciedla krzywizny, które są na krawędzi. No i ten szew wtedy jest w identycznej odległości od brzegu. W przypadku, gdy mamy wykroje z wyznaczonymi otworami, nie jesteśmy maszynami, możemy coś wyciąć źle, Gdzieś trochę zostawić większy naddatek, w innym miejscu leciutko się wciąć. No i później to będzie wszystko widać, zwłaszcza jeśli będziemy stosowali kontrastowy szew. No i w tym przypadku, jeśli mamy taką kolejność, gdzie ta krawędź dopiero jest do polerki, no to ja mam szansę jeszcze gdzieniegdzie podszlifować, coś zakombinować, żeby starać się dopasować tą odległość od szwu, żeby była w miarę wszędzie identyczna. Myślę, że jest to bardzo fajna wskazówka. Dzięki temu można uniknąć błędów albo naprawić swoje wcześniejsze błędy. No i końcowo nasz wyrób wygląda idealnie. Przechodzę więc do końcowej polerki. Krawędzie mam wypolerowane. Jeśli ktoś chciałby poznać konkretny sposób polerowania, to tutaj gdzieś pojawi się link do mojego poradnika. Tak wygląda przeszycie. A tak od spodu. Bardzo polecam ten sposób robienia otworów. Naprawdę wyjdą Wam równe szwy, nie tylko z góry, ale i z dołu. Sprawdza się to przy dużych grubościach, nawet w okolicach centymetra skóry. Dajemy grubą igłę, no i ona po prostu zawsze idzie pionowo. Nie ma wyjścia, żeby nam wyszło krzywo. Jeśli wyznaczymy tylko otwory i będziemy trafiać igłą w te właśnie punkty, no to nasz szew będzie zawsze równy. Ciężko jest to wykonać ręcznie, bo możemy zrobić 100 czy 200 otworów równo, a przy ostatnich gdzieś nam omsknie się ręka albo pojawi zmęczenie i cała nasza wcześniejsza praca idzie na marne. Tutaj jest lekko, możemy całe godziny robić te otwory i one będą zawsze równe. Można jeszcze rozepchać go. Jest wtedy taki lekko wypukły do szwu. I zawieszka z wkładem gotowa. Zapraszam więc do mojego sklepu z wykrojami. W jednym produkcie będziecie mieli 5 różnych zawieszek, więc każdą wykonuje się prawie identycznie jak tą. Będą tylko inne wzory, inne układy otworów. No i można robić zawieszki do domu, do samochodu, do salonu kosmetycznego, gdzie tylko się da. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!